Powiedziała to w jego obecności. Nawet nie ściszyła głosu. Po prostu spojrzała na mojego syna, z potem spływającym po skroniach po 3 godzinach koszenia jej zarośniętego podwórka i wypluła to, jak gdybyśmy byli niczym. Jak gdyby on był niczym. Wy ludzie zawsze czegoś chcecie. Nie jesteś moim prawdziwym wnukiem. Stał tam mrugając, trzymając złożony list, którego nigdy nie zdążył jej wręczyć. Nie powiedziałem nic. To był ostatni raz, kiedy kosił jej trawnik. Następnego ranka pod moje drzwi wejściowe wsunięto list od Stowarzyszenia Właścicieli. Oskarżenie o nękanie starszej mieszkanki. Skarga złożona przez nikogo innego jak Carol Whitman, moją byłą teściową. Przeczytałem to przy kawie, cicho, spokojnie. Do wieczora byłem na dole w pomieszczeniu gospodarczym z przenośnym dyskiem twardym i pendrive'em oznaczonym na wszelki wypadek. Rzecz w tym, że zbyt długie milczenie ludzie mylą ze słabością. Pozwalałem imienia. Carol kiedyś mnie kochała, kiedy jej córka i ja udawaliśmy dom i udawaliśmy, że pęknięcia nie pogłębiają się z każdym rokiem. Pomalowałem ich werandę, zainstalowałem kamery bezpieczeństwa, naprawiłem chodzik jej męża, kiedy się zaciął. Piekła mi te ciasteczka z melasą, mówiła, że jestem jedynym mężczyzną, który kiedykolwiek sprawił, że jej córka czuła się bezpiecznie. Potem uderzył rozwód i nagle nie byłem osobą. Byłem cieniem, niedogodnością, przypomnieniem, że jej córka nie potrafiła zatrzymać mężczyzny i że ich idealny wizerunek miał pęknięcia. Ale mój syn nigdy się nie zmienił. Wciąż się pojawiał, kosił jej podwórko bez proszenia, kupował im zakupy, odprowadzał dziadka Whitmana do domu, kiedy ten oddalił się za daleko. Wierzył, że go kochają tak, jak on kochał ich, dopóki jedno zdanie go nie rozpruło. Nie spałem tej nocy po tym, jak przyszedł list od stowarzyszenia. Nie dlatego, że byłem zły. Gniew minął dawno temu. Nie mogłem spać, bo myślałem, odtwarzałem lata milczenia, katalogowałem każdy akt, którego myśleli, że nie zauważyłem. Przypomniałem sobie kamery monitoringu, które zainstalowałem. Dwie na werandzie z przodu, jedna z tyłu, wciąż podłączone do ich routera, wciąż zapisujące nagrania na zdalną kopię zapasową, którą ustawiłem na moim własnym chmurze, kiedy jeszcze mi ufali. Pobrałem wszystko. 9 miesięcy nagrań. Klipy, w których Kerel krzyczy na dostawcę, rzuca paczkę na podwórko sąsiada. Ten jeden moment, kiedy jej samochód zahaczył o rower dziecka, a ona nie zatrzymała się. Oznaczyłem je czasem, zorganizowałem, oznaczyłem, a potem klejnot koronny. 8 lipca, za kwadrans czwarta po południu. Trzyma kieliszek wina, pochyla się nad płotem z moją byłą żoną, mówi głośno, śmieje się. Potem mówi, myśli, że robienie przysług daje mu przewagę. Poczekaj, aż go zetnę.
Mała na myśli mojego syna. Powiedziała to jak sport. Zarząd stowarzyszenia spotykał się w każdy drugi czwartek miesiąca. Ta sama sterylna sala w centrum społeczności. Składane krzesła, butelki z wodą o smaku stęchlizny, plakietki z imionami, jakbyśmy byli na seminarium o planowaniu emerytury. Przyszedłem sam, w prostej niebieskiej koszuli. Bez krawata. Moja była żona nie pokazała się. Kerel tak, ubrana jakby kandydowała na świętą. Perłowe kolczyki. Teczka na kolanach. Bez wątpienia wypełniona wymyślonymi skargami i jej dobrze wyćwiczonym zmarszczeniem brwi. Nie przyniosłem teczki, tylko pendrive i najcichszą rzecz pokoju, prawdę. Otworzyli spotkanie protokołem. Panie Whitman, oskarżono pana o przepraszam, powiedziałem, spokojnie, uprzejmie. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym przedstawić pewien kontekst. Zawahali się. Kerel zesztywniała. Podszedłem, podłączyłem pendrive do laptopa, projektując na ekran. Wierzę, że to, co zaraz zobaczycie, wyjaśni sprawę. Klik. Klip pierwszy. Kerel rzuca szklaną butelkę przez płot na podwórko sąsiada. Wszędzie odłamki. Z oznaczeniem czasu. Członkowie zarządu zamruczeli. Klip drugi. Jej drwiny z mojego syna. Mówienie, że nie jest jej wnukiem. Mówienie wy ludzie, jakby to była trucizna w ustach. A potem finałowy, jej śmiech o zetknięciu go, ta swobodna okrucieństwo, sposób, w jaki się uśmiechnęła. Pozwoliłem, by zapadła cisza. Bez muzyki, bez narracji, tylko ciężar tego wiszący w powietrzu. W końcu odezwał się jeden z członków zarządu. Czy macie dowód, że to nieedytowane? Skinąłem głową. Przechowywane bezpośrednio na serwerze kopii zapasowej. Oryginalne metadane nienaruszone. Chętny dostarczyć łańcuch dowodowy, jeśli potrzeba. Kerel była teraz blada, ręce drżały. Zaczęła mówić coś o manipulacji, o kontekście, ale przerwałem jej, nie głośnością, precyzją. Nauczyłem mojego syna szanować starszych, pojawiać się, kiedy inni nie chcieli. Wierzył w rodzinę, nawet kiedy traktowali go jak maszynę do przysług. Chciał jednego listu, tylko jednego. Zamiast tego został opłuty. A potem próbowałaś nas pogrzebać kłamstwami. Pokój był cichy. Przewodniczący stowarzyszenia odchrząknął. Wycofamy skargę. Natychmiastowo. Kerel wstała. To jest oszczerstwo. Nie, powiedziałem, to jest projekcja. Nie wnosiłem oskarżeń, nie pozyłem. Nie musiałem, bo w tej społeczności reputacja jest walutą. A ona spaliła swoją w chwili, gdy nacisnąłem odtwarzanie. Jej sąsiedzi przestali machać. Klub ogrodniczy wyrzucił ją. Rodzina, którą zwykła się chwalić, rozpadła się od wewnątrz. Mój syn dostał 3 listy polecające.
Jeden od dyrektora szkoły, jeden od naszego lekarza i jeden od sąsiada, który widział, jak kosił podwórko Kerel co tydzień bez wyjątku w palącym upale z dobrocią, na którą nie zasługiwała. Jedzie na Stanford tej jesieni. Wciąż nie wie, co zrobiłem tej nocy. Nie wie, jak blisko byłem podpalenia wszystkiego. Ale nie musi. Potrzebował tylko, żebym siedział cicho w tamtym pokoju. I zrobiłem to. Ale to, co przyniosłem ze sobą, sprawiło, że to oni zostali bez słowa. Niektórzy myślą, że zemsta jest głośna, eksplozywna. Mylą się. Najgłośniejsza zemsta to cisza z dowodem.